Kochani, pytań wyszło tak wiele i odcinek wyszedł tak długi, że postanowiłam go pociąć na trzy części. Będą te odcinki pojawiały się dzień po dniu, więc jeśli nie odpowiedziałam w tym odcinku na Wasze pytanie, to śledźcie kolejne dwa odcinki, bo na pewno tam odpowiedź się pojawi. Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na Q and A. Pytań było naprawdę sporo, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy i będę odpowiadać na Wasze pytania, które zadawaliście na Instagramie. Jeśli jeszcze nas nie obserwujecie, to serdecznie Was zapraszam. Tutaj Wam zostawiam nazwę. Tam dzieje się dosyć sporo, więc no myślę, że warto. <laughs> Zaczynając od pierwszego pytania, to czego najbardziej nie możesz doczekać się w nowym domu? E, I to jest rzecz, o której ja mówię bardzo dużo, w sensie o tych kilku rzeczach, że nie mogę się ich doczekać. Po pierwsze, będzie to mm, zmywarka, ponieważ my w obecnym mieszkaniu zmywarki nie mamy i mam już totalnie dosyć mycia ręcznego, już nawet nie chodzi o ten czas, który trzeba temu poświęcić, ale o to, że w domu przez to bardzo szybko robi się bałagan. Jeżeli nie pozmywa się na bieżąco, no to te naczynia się piętrzą i bardzo łatwo mm, po prostu o nieporządek. Denerwuje mnie też to, że te naczynia, nawet jeżeli już są posprzątane i umyte, no to piętrzą się na tej suszarce do naczyń i nie wygląda to za dobrze. A kolejną rzeczą jest to, że niestety przez um, ciepłą wodę, w której ja lubię myć naczynia, mam bardzo, bardzo przesuszone dłonie e, i często mnie swędzą, pieką i po prostu mam już tego dość, więc zmywarka to jest moje najbardziej takie wymarzone i wyczekane urządzenie w domu. Poza tym też nie mogę doczekać się suszarki do ubrań. To, ile ja opinii słyszałam, że to jest najcudowniejsza rzecz na świecie, że po prostu już jeżeli ktoś kupi taką suszarkę, to nie może bez tego żyć, no to naprawdę sprawiło, że ja już tego sprzętu nie mogę się doczekać. I generalnie jeśli chodzi o organizację pralni, to to jest właśnie taka rzecz, którą e, bardzo, bardzo wyczekuję. Już bardzo chciałabym sobie, wiecie, wszystkie proszki i płyny poprzesypywać do pięknych pudełeczek. E, Już nawet wyczaiłam sobie mm, takie fajne butle z kranikiem, jak czasami mm, są imprezowe takie wielkie pięciolitrowe baniaki. To coś takiego fajnie by było wykorzystać sobie właśnie w pralni, żeby wlać tam czy to płyn do prania, czy to płyn do płukania i właśnie za pomocą takiego kranika dozować sobie e, czy to bezpośrednio do pralki, czy to do jakiegoś innego mniejszego pojemniczka właśnie te płyny. No Ogólnie po prostu nie mogę się już doczekać pralni jako osobnego pomieszczenia, no bo szczerze mówiąc mam już też dość tej suszarki, na którą właśnie patrzę, która mm, cały czas, wiecie, suszy jakieś pranie i cały czas zalega nam w pokoju. Także tego nie mogę się naprawdę bardzo, bardzo doczekać. A z takich dodatkowych rzeczy to powiem Wam szczerze, że pomimo tego, że jestem ogromną fanką wanny i generalnie długich kąpieli i takich relaksujących um, <laughs> chwil spędzonych właśnie w wannie, to już bardzo nie mogę się doczekać prysznica, ponieważ te kąpiele w wannie, my obecnie w mieszkaniu mamy tylko wannę, zajmują, no nie ukrywajmy, dosyć sporo czasu. Nie zawsze na taką kąpiel jest czas, a jak już się wejdzie do tej wanny, to ja mam taką tendencję, że po prostu i tak, i tak nalewam do niej wody, przez co e, siedzę dłużej w tej wannie, ta cała kąpiel trwa dłużej i no jest to po prostu bez sensu, więc prysznica też nie mogę się doczekać. I to, co bardzo chciałabym kupić, oczywiście to na pewno nie będzie jakimś tam początkowym etapem i początkowym wydatkiem w naszym nowym domu, ale takim moim marzeniem jest ekspres do kawy, gdyż w pracy nauczyłam się pić właśnie kawę z ekspresu. I już jestem, szczerze mówiąc, bardzo przyzwyczajona, przyzwyczajona do takiego smaku kawy. Już mi nie smakuje taka kawa, wiecie, zalewajka, fusiasta, tylko raczej właśnie kawa z ekspresu, chociażby z jakiegoś przelewowego. A jeśli miałabym wybrać taką kawę fusiastą, zalewajkę, to już bym wolała napić się kawy rozpuszczalnej, więc ekspres do kawy, jeśli się trochę odkujemy finansowo, na pewno u nas w kuchni się pojawi. Kolejne pytanie to, czy jest jakaś rzecz, która aktualnie nie podoba Ci się w domu? Um, no i gdybym się dłużej zastanowiła, no to pewnie powiedziałabym, że to zrobiłabym inaczej, czy tamto zrobiłabym inaczej, czy rozwiązałabym pewne rzeczy w inny sposób. Natomiast podejrzewam, że chodzi tutaj o te elementy wykończeniowe, które mamy już w swoim domu i jeśli miałabym określić jedną taką rzecz, to jest to jednak ta nasza umywalka wolno stojąca w toalecie. Wiem, że sporo osób pisało, że ta umywalka wygląda jak pralka Frania, że wygląda jak jakiś bęben, że brzydko to wygląda i w ogóle ten kolor nie pasuje. I o ile e, uważam, że kolor jest trafiony, że pasuje do tych płytek i ogólnie nadaje troszeczkę takiego charakteru, tak umywalka sama w sobie niekoniecznie mi się podoba. E, też tutaj nie chodzi mi o ten kształt, bo ten kształt okrągły jeszcze jest ok, ale troszeczkę denerwuje mnie to, że ten korek nie jest na płasko, tylko on naprawdę bardzo sporo odstaje od jakby dna. I to nie fajnie wygląda, a materiał, z którego jest wykonana, niestety jest totalnie nietrafiony. To jest umywalka z konglomeratu, nie wiem dokładnie jakiego, na stronie jest tylko informacja, że materiał wykonania to konglomerat. No i niestety ta umywalka jest już porysowana.
Wiecie, my tej umywalki nie używaliśmy praktycznie w ogóle, wiadomo, że tam jakieś dłonie się myło, e, natomiast no generalnie no my tam jeszcze nie mieszkamy. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, że w tej umywalce mogła stać na przykład wkrętarka, jak montowaliśmy mm, gniazdka do, no, w, w, w toalecie, albo ewentualnie no, mogły tam leżeć właśnie mm, te gniazdka do zamontowania. Z tym, że no, nikt tam nie szorował, nikt nie przesuwał jakoś bardzo tymi przedmiotami, nawet jeżeli one leżały we wnętrzu tej umywalki, a jest porysowana naprawdę masakrycznie. Tak na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale jak się spojrzy pod światło, to tych rys jest naprawdę bardzo dużo i przez to też po prostu ta umywalka trochę straciła w moich oczach. Szczerze mówiąc, trochę się zastanawiam, czy, czy jej nie wymienić, natomiast bardziej w kwestii tutaj jakiejś reklamacji i, i złożenia po prostu no, reklamacji na, na po prostu materiał. No bo to jest jakby normalne użytkowanie tej umywalki. No podejrzewam, że jak ją bym przetarła, wiecie, gąbką, to też te rysy e, same by się tworzyły, więc mm, no nie wiem. Z tym, że kolejna rzecz problematyczna jest taka, że tak naprawdę my tą umywalkę też wybraliśmy ze względu na jej rozmiar, bo ona ma tylko trzydzieści osiem centymetrów średnicy, um, więc to była umywalka, która pozwoliła nam po prostu normalnie korzystać z toalety w, w tym W C, no i miała wymiar, który nam po prostu pasował, więc jeśli macie jakieś umywalki wolnostojące, które mają maksymalnie czterdzieści centymetrów od ściany, no to dajcie znać, natomiast no nie uśmiecha mi się jakoś wymiana tego, no chyba że właśnie, tak jak mówię, w formie jakiejś tam reklamacji, bo drugi raz płacić za umywalkę, która no jeszcze nie była użytkowana nawet, bo tam nie zamieszkaliśmy, no na pewno raczej nie wchodzi w grę. Poza tym taką rzeczą, która mi się nie spodobała, była nasza półka nad wanną, którą zrobiliśmy w ramach takiej ozdoby, żeby w łazience było miejsce na kwiaty czy do postawienia jakiejś świeczki. No i początkowo mm, była ona polakierowana w taki sposób, że ta półka była dość ciepła i generalnie ten kolor dość fajnie wyglądał do tych płytek i do tej łazienki, ale zdecydowanie lepiej pasowałby taki kolor, który byłby dostosowany do naszych płytek, a poza tym nasz stolarz wykonał tą półkę w ten sposób, że ona była praktycznie totalnie gładka, no i nie było widać tak naprawdę struktury tego drewna, co no, nam się nie podobało i nie chodziło o taki efekt, chodziło bardziej o taką deskę, wiecie, rustykalną, z jakimiś widocznymi sękami, widoczną strukturą. No i po prostu poprosiliśmy stolarza o wymianę tej półki, no z racji tego, że właśnie nie miała ona takiego kształtu do końca, jak otrzymaliśmy na próbce.
E, no a przy okazji po prostu, że stolarz i tak jakby robił tą nową deskę, to poprosiliśmy o zmianę lakieru i teraz ta półka jest już w takim kolorze praktycznie identycznym jak płytki, więc jest już teraz pięknie i absolutnie tam nie mam się do czego, e, doczepić. Następne pytanie, e, ile płacicie za ogrzewanie? I tutaj słuchajcie, pojawi się odcinek, myślę, że na dniach, mm, dotyczący tego, e, ile zużywamy prądu w kwestii pompy ciepła. E, I pokażę Wam, jak, e, pokazuje to nasza pompa ciepła, ile tam mamy zużytych kilowatogodzin, e, per dzień, per tydzień i per rok. Mm, I nagram też w późniejszym czasie kolejny odcinek, jak otrzymamy rachunek z Enea, już w tej takiej zwykłej taryfie, nie w tej takiej taryfie C, chociaż tam, jeśli chodzi o te rachunki poprzednie z taryfy C, też myślę, że Wam pokażę, jakie tam było zużycie, mm, w kwestii ilości kilowatogodzin po prostu i porównamy sobie pomiędzy tym rachunkiem, który dostaliśmy, który otrzymywaliśmy wcześniej, a tym, co pokazuje pompa. Także, e, wyczekujcie, mm, subskrybujcie kanał, żeby nie ominąć. Kolejne pytanie. Mm, ile lat znacie się z Oskarem? E, powiem Wam szczerze, że nie wiem do końca, ile lat się znamy, bo, e, no my jesteśmy, wiecie, z jednego dosyć małego miasta. E, m, chodziliśmy razem na pewno do gimnazjum. E, do podstawówki chodziliśmy tej samej w klasach jeden trzy, później, e, ja się przeniosłam do innej szkoły, do cztery sześć i później, e, w jeden trzy w gimnazjum znowu byliśmy razem. Z tych młodszych klas totalnie go nie pamiętam. E, cztery sześć, no to tam może gdzieś tam, wiecie, na mieście. E, no i pamiętam, że na obozy harcerskie też jeździliśmy razem, ale wtedy to było tylko na zasadzie, że ja wiem, kto to jest, on wie, e, kim ja jestem i byliśmy na cześć i to tyle. Mm, A jeśli chodzi o naszą taką bliższą znajomość, e, i związek, no to w styczniu, mm, będzie dziesięć lat, jak, e, jesteśmy ze sobą razem. Także kupa czasu, kupa życia, połowę życia praktycznie. No my jesteśmy razem, mm, od dzieciaka, więc, em, no, <laughs> jak ja miałam praktycznie, e, piętnaście lat, to zaczęliśmy ze sobą chodzić, także no od dzieciaka, od dzieciaka się znamy. Czy planujecie jakieś zwierzęta w domu? E, jeśli nie wiecie, to my mamy psa. E, mamy psa Jorka, który ma, e, dziewięć lat. Mm, no ale to jest malutki piesek, to jest taki nasz kompan, em, który właśnie teraz łazi tutaj po podłodze i możecie <laughs> pewnie słyszeć, Tupot jego małych stóp i pazurków obijających się o podłogę, o panele. Właśnie, w kwestii paneli to mam nadzieję, że na winylach tego tak nie będzie słychać, no ale zobaczymy, bo na razie słychać to bardzo, te jego pazurki. W kwestii innych zwierząt, e, nie wiem, podejrzewam, że chyba raczej na pewno tak, tylko to jest po prostu kwestia czasu, kiedy. Rozmyślamy nad jakimś takim większym pieskiem, bardziej podwórkowym, ale ja mam tak miękkie serce w kwestii zwierząt, że na pewno nie będę w stanie trzymać psa na podwórku, bo po prostu no nie mam do tego serca i zawsze mi jest tych zwierzaków szkoda i na pewno wpuszczałabym ich do domu i znając mnie pewnie jeszcze na białą kanapę z ubłoconymi łapkami, więc no tak, zastanawiamy się właśnie nad jakimś większym pieskiem. Dla mnie kwestią problematyczną jest, powiem Wam szczerze, że sierść. No i właśnie to, że taki piesek potrzebuje trochę więcej uwagi niż taki mały właśnie Milo, z którym wiecie, my pójdziemy trzy razy na psikupę <laughs> przed blok i on załatwi swoje potrzeby i on nie potrzebuje jakichś dłuższych spacerów, a wręcz przeciwnie, jak my chcemy gdzieś iść na jakiś dłuższy spacer, powiedzmy więcej niż dwu-, trzykilometrowy, to on już ma zadyszkę, już gdzieś tam ta krtań daje znać i ciężko mu się niestety oddycha. Więc no, dla mnie to jest problematyczne, że z takim większym pieskiem po prostu no, trzeba wychodzić codziennie na jakiś dłuższy spacer, przynajmniej podejrzewam półgodzinny, a aktualnie po prostu tego czasu za bardzo nie mamy. Być może jak już się przeprowadzimy i jak sobie ogarniemy te wszystkie właśnie kwestie domowe, to będzie więcej czasu i więcej energii też na, na takiego zwierzaka. No ale właśnie ta sierść, nie? I ten bałagan w domu, to mnie tak trochę blokuje przed tym. No nie wiem, jeśli macie do polecenia jakieś fajne rasy, które nie gubią dużo sierści, um, albo nie wiem, gubią tylko dwa razy do roku w niewielkich ilościach, to koniecznie dajcie mi znać. Um, jeśli chodzi o rasy, to nad różnymi się zastanawialiśmy, więc nie będę Wam tutaj wymieniać. E, myślę, że moglibyśmy też wziąć pod uwagę schronisko, z tym, że mm, no te zwierzaki ze schroniska to są zazwyczaj jakieś kundelki, które bardzo gubią sierść, więc kurczę, tutaj ciężko. No i w kwestii schroniska też fajnie jednak wiedzieć, jeśli kupujemy na przykład jakiegoś rasowego psa, jakie cechy mogą u niego dominować, a w kwestii schroniska to zawsze jest niespodzianka raczej. No nie wiem, musimy temat przemyśleć. Jeśli chodzi o kota, <laughs> to też nad tym myślę, że bardziej ja rozmyślam niż Oskar.
Chociaż w zasadzie nie rozmawialiśmy na temat kota, kiedyś tylko gadaliśmy na temat tego łysego kota. I one mi się podobały, dopóki <laughs> nie zobaczyłam, że te koty mają pryszcze i że trzeba im czyścić mm, tą skórę wokół paznokci, bo tam się zbiera na maksa dużo brudu. I jak po prostu zobaczyłam filmik, jak wygląda pielęgnacja takiego kota, to odpuściłam totalnie temat, ale no też gdzieś tam one mi się podobały właśnie ze względu na to, że no nie mają tej sierści i nie ma bałaganu. Um, także tak, to w kwestii zwierząt. Jakieś na pewno się pojawią, ale kiedy, to po prostu, no nie wiem.
Every time I try to